Też kiedyś myślałem, że miód się nie psuje, aż mi ze słoika wyszedł. No tak to niestety jest, że ten mit, że miód się nie psuje, mm, to jest chyba największy mit taki, który jest w, w pszczelarstwie. Miód się psuje, może się popsuć. Są sytuacje, w których się psuje jak najbardziej. Może właśnie, tak jak mówisz, wychodzić ze słoika. Chodzi tutaj o fermentację. Może mieć zbyt dużą zawartość wody na przykład i to może być wina pszczelarza, chociaż nie do końca, nie zawsze. Może zostać zaszczepiony drożdżakami na przykład, jeżeli obliżemy łyżeczkę i wsadzimy czasami z powrotem do słoika, żeby nabrać drugą, to możemy go zaszczepić drożdżakami i, i też się popsuje. Może być tak, co bardzo często jest, że się nakłada jedno z drugim. Może mieć troszeczkę za dużo wody, ale jeżeli byśmy go przechowywali w dobrych warunkach, to by się nie zepsuł. Ale my przechowujemy go w złych warunkach. Bardzo często trzymamy miody w kuchni na blacie, gdzie jest zbyt wysoka temperatura. Jeżeli popatrzycie na etykietę miodu, bardzo często jest napisane w chłodnym, w suchym, chłodnym miejscu, tak? Bez dostępu światła słonecznego, poniżej osiemnastu do dwudziestu stopni niektóre etykiety mają. Więc gdybyśmy tak trzymali miody, nie byłoby problemu, bo na przykład są miody, które mają tendencję. Wczesny wielokwiat, rzepakowy i nawłociowy. To są trzy miody, które mają tendencję właśnie do tego, że mogą mieć troszeczkę więcej wody i mogą się popsuć. Ale gdybyśmy takie miody trzymali na przykład w piętnastu czternastu stopniach Celsjusza, nie byłoby problemu, bo one by się nie zepsuły. To jakby troszeczkę jest też nasza wina, znaczy nasza, no nie moja, bo akurat nie przechowuję miodów tak w kuchni w szafce, chyba że te próbki do badań, co wam mówiłem, ale generalnie tak jest. Dlatego ja zawsze powtarzam, lepsze będą drzwi lodówki na przykład, niż szafka w kuchni, a najgorsza to jest właśnie szafka koło kuchenki, nad kuchenką, gdzie się gotuje, gdzie te wszystkie pary nagrzewają po prostu tą szafkę i tam jest ciepło. Są miody, które się nigdy nie zepsują, tak, bo raczej nigdy nie mają zbyt dużej wody, bo to trzeba by naprawdę bardzo się postarać, żeby je odebrać ze zbyt dużą ilością wody, ale mówię, te trzy, wczesny wielokwiat, czyli taki jasny miód, rzepak, biały miód, no i nawłociowy, też jest taki jasny, ale on jest późny, to jest jesienny miód. To są trzy miody, które mogą mieć więcej wody, mogą mieć tendencję właśnie do psucia się, do wyłażenia ze słoików, taka piana się robi, śmierdzi alkoholem nieładnie. Można ciasto na tym upiec na przykład. Za niedługo będzie przepis jakiś właśnie, jak taki miód wykorzystać. Oczywiście przypominam, że jestem autorem książki o miodach pitnych i gdyby ktoś nie wiedział, miód pitny, krótki poradnik, można zrobić sobie też na takim miodzie alkoholik. Mhm, jasne. Jak się psuje, sfermentował, to miód pitny, słuchajcie, pff, rewelacja.